Witam Państwa w kolejnym odcinku. Dzisiaj w tym odcinku będzie mała pogadanka. Głównie na temat kosztów serwisu. Troszkę może powiemy coś o reklamacjach. Bardzo często dostaję, myślę, że nie tylko ja, praktycznie każdy serwis dostaje, jak nie na wstępie, to po krótkiej rozmowie pytanie, ile to będzie kosztowało. Myślę, że w branży elektroniki użytkowej, elektroniki przemysłowej nie ma odpowiedzi na to pytanie przed postawieniem jakiejkolwiek diagnozy. W przypadku serwisu samochodowego znamy mniej więcej koszty części. Części są dostępne w hurtowniach, wchodzimy, sprawdzamy. Są programy wspomagające prowadzenie warsztatu, które wyliczają orientacyjnie czas wykonania danej usługi. Wiadomo, że to też nigdy się z rzeczywistością nie pokrywa. Weźmy na przykład wyciągnięcie wtryskiwaczy w silniku diesla, gdzie te wtryski nie chcą wyjść, albo warsztat posiada maszynę do wyciągania wtrysków, albo musi korzystać z usług firmy zewnętrznej, to podnosi koszty i z prostej wymiany wtryskiwaczy szacowanej na pi razy oko, tam strzelam, bo za bardzo się na tym nie znam, ale no powiedzmy z 2 godzin robi się nagle 5 godzin i koszty rosną. W przypadku napraw elektroniki opis usterki czasami jest jednoznaczny, czasami kompletnie nie jest jednoznaczny. Szumiące kanały, losowo pojawiające się trzaski, no jeśli one nie wynikają z pracy potencjometrów, przełączników, no to podejrzewamy półprzewodniki, no ale który półprzewodnik, czy jeden, czy kilka, czy... To jest temat generalnie rzeka. Dlatego powiem Państwu, jak ja to często rozwiązuję. Jeśli urządzenie jest dosyć popularne albo takie, które miałem okazję już serwisować wielokrotnie, to podaję przybliżony koszt renowacji urządzenia, które jakkolwiek dobrze rokuje. Dlatego moje pytanie zawsze jest, urządzenie jeszcze gra? Tak, jeszcze gra. Działają dwa kanały? Tak, działają. Już wiem wtedy, że raczej nie będzie tragedii. I wtedy podaję na przykład taki i taki sprzęt. Zazwyczaj renowacja kosztuje powiedzmy 1200 zł. Mam nadzieję, że tutaj jeden pan się nie obrazi. Nie wiem, czy mnie ogląda. Jeśli ogląda, to mam nadzieję, że się nie obrazi, ale umówiliśmy się na serwis dwóch urządzeń Sony, końcówki mocy N77 oraz odtwarzacza X777S. No i panu tam w korespondencji mówię, że typowy remont takiej końcówki, jeśli jest sprawna, niegrzebana, to jest 1200 zł, odtwarzacza około 1000-1200 zł.
Tutaj sprawa też była o tyle skomplikowana, że pan chciał sprzęt zostawić chyba we wtorek i do piątku odebrać, więc ja cały swój jakby harmonogram pracy, całe, że tak powiem, życie prywatne w tym tygodniu dostosowałem pod tą umówioną wizytę. No pan przyjechał, zostawił sprzęt. Sprzęt z Natalką otwieramy. Końcówka totalnie przeorana, jeden kanał naprawiony na sztukę. W drugim kanale też części powyciągane, nie takie. Być może ktoś w drodze diagnostyki przekładał sobie części, szukając usterek. No i mówię do pana, dzwonię do pana, mówię, że jest tragedia tutaj. Że minimum, co tutaj wyjdzie, to będzie 1800 zł, a może wyjść jeszcze więcej. W tym samym czasie też miałem już odkręcony odtwarzacz. Odtwarzacz był po przeglądzie z tego co pamiętam, u znajomego tego pana, który stwierdził, że w odtwarzaczu nie ma się do czego przyczepić. Wystarczyło otworzyć tylko górną pokrywę, by zobaczyć większość durexów z wyciekami i ogromny wyciek z baterii podtrzymania pamięci. No dzwonię do pana, mówię, że tutaj też jest tragedia, ale tutaj ceny nie podnosimy, bo wymiana wszystkich tych elektrolitów jest wliczona w ten podstawowy koszt serwisu. Tak czy siak pan zrezygnował z serwisu, przyjechał, zabrał sprzęt, stwierdził, że kolega zrobi to dużo taniej. Ale to tak w ramach tylko ciekawostki, nie mam do pana urazy. Pan raczej do mnie też nie ma za to, że tak wyszło. No, nie da się kosztów przewidzieć, a właściciele też nie są świadomi, w jakim stanie te urządzenia są. Szczególnie, że ta końcówka była świeżo kupiona z Niemiec, więc też krótko była użytkowana. No, była sprawna, ale ja przyjmując sprzęt na serwis i widząc, co jest w środku, to nawet jak ktoś mnie poprosi o, nie wiem, wymianę żarówek czy czegokolwiek, to albo na piśmie wystawiam pokwitowanie, że była wymiana tylko żarówek, bo później taki sprzęt trafi do innego serwisu. Serwis dostanie informację, no ten sprzęt był w serwisie w Wałbrzychu i pojawia się zgrzyt. No ode mnie takie sprzęty w takim stanie nie wychodzą. Następny temat, reklamacje. No reklamacje zdarzają się i z powodu uszkodzeń paczek w wysyłce, i z powodów niezależnych ode mnie kompletnie, jak i z powodu jakiegoś tam, że tak to ujmę, fuck-upu. Mam teraz takie urządzenie, ono chyba nie było prezentowane na kanale. Jest to przedwzmacniacz Pioneer C90. Sprzęt po pełnej renowacji, odesłany do właściciela i po podpięciu gramofonu występuje falowanie membran w obu głośnikach niskotonowych. Każdy, kto używa gramofonu, siedzi w środowisku analogu, wie, że to jest bardzo powszechne zjawisko spowodowane różnymi Z różnych powodów powstaje. Czy to sprzężenie akustyczne ramienia, talerza, igły, no cała, cała masa różnych przypadłości. Urządzenie przyjąłem do siebie i tak, na analizatorze po podaniu sygnału, po korekcji RIA nie ma problemu, żadnego falowania, przebieg sygnału idealnie równy, żadnych podbić, nic się nie wzbudza, nic nie faluje, idealnie. Podpiąłem generator przez konwerter RIA, bo tak właśnie zawsze testuję gramofony, no tak, albo podając niski poziom sygnału wprost z generatora bez korekcji, nic się absolutnie nie dzieje. No i powstaje problem, jak udowodnić właścicielowi, że sprzęt jest sprawny, a problem jest po stronie, powiedzmy, jego urządzeń towarzyszących, podłączenia, czegokolwiek, jakkolwiek to ujmując. Tak czy siak, na potrzeby tej naprawy, czy jakkolwiek to nazwać, zakupiłem gramofon. Jeszcze go nawet nie rozpakowałem, za chwileczkę go sobie rozpakuję. Zakupiłem gramofon, zakupiłem płytę, tak aby sprawdzić to urządzenie w realnych warunkach. Ja raczej nie będę słuchaczem gramofonu, ale jak już go kupiłem, to w celach testowych może mi się kiedyś przyda, chociaż z technicznego punktu widzenia sygnał podany z generatora po konwersji RIA wchodzi na urządzenie w takiej samej postaci, jaki wychodzi z gramofonu, z tym, że jest pozbawiony wszelkich ewentualnych wad samego gramofonu. Więc ja uważam, że taki test na takim generatorze jest jak najbardziej miarodajny i wyklucza tutaj istnienie jakiejkolwiek usterki. Aczkolwiek na urządzenie też otworzyłem, wyjąłem płytkę prampu gramofonowego, pod mikroskopem pooglądałem, sprawdziłem wszystkie połączenia, montaż kondensatorów, porównałem z oryginałem, ze zdjęć, sprawdziłem przekaźniki, bo tam też są 4 przekaźniki do mutingu i do przełączania wyboru wkładki. Żadnej usterki się nie doszukałem, no urządzenie pracuje, mówię, przetestuję jeszcze na gramofonie. Jeśli w 3 testach wyjdzie, że nie ma żadnego falowania membran, no to, że tak powiem, będzie mały, mały problem, tak? No bo właściciel może dalej obstawać przy tym, że urządzenie jest niesprawne. No a ja będę obstawał przy tym, że problem gdzieś tam leży po stronie jego gramofonu na przykład. No ale to są takie niuanse. <coughs> Na szczęście, jak już nieraz wspomniałem, klientów mam bardzo wyrozumiałych, nawet jak coś się dzieje, to grzecznie dzwonią, pytają, rozmawiamy. Nie mam żadnych pretensjonalnych, znaczy no czasami mam, ale to jest promil pretensjonalnych klientów, zawsze wszystko się udaje załatwić, że tak to powiem, polubownie.
I tak jeszcze wracając do kosztów, mamy tutaj z amplituner Sansui QRX 5500. Ja tych QRX-ów stosunkowo mało zrobiłem, bo też one są i mało popularne. Znaczy mało popularne w Europie. W Stanach to w ogóle się nad nimi zachwycają. Tam jak jesteś miłośnikiem Sansui, a nie masz QRX-a, to się nie znasz. W każdym razie zawsze twierdziłem, że koszmar serwisanta to są na przykład amplitunery 90-90 dB czy 80-80 dB, ale prawdziwy koszmar to jest QRX. Pomijam już fakt, że urządzenie nie funkcjonuje poprawnie. Mamy tutaj zrobiony większościowy recap. Wszystkie kondensatory, które wyciągaliśmy, były zużyte, są wstawione nowe. Nie jest ruszona jeszcze sekcja tunera, której prawdopodobnie i tak nie będę robił, ale to jeszcze zobaczymy. Mamy wymienione wszystkie tranzystory problematyczne, czyli 2SC 1313, 2SA 726. Mam już tutaj dolne wskaźniki zrobione. Tutaj też jest problem. Urządzenie jest tak stare, że te wskaźniki rozsypują się w rękach. Na każdy wskaźnik przypadają trzy żarówki. Jedna główna rurkowa, dwie malutkie, które podświetlają jakby wskazówkę od spodu. Dolny zestaw wskaźników mam zrobiony. W górnym mam jeszcze, z tego co pamiętam, cztery żarówki do wymiany. W każdym razie zobaczcie. Mam teraz puszczony jakiś tam sygnał z generatora. Tu mamy balans kanałów frontowych. Teraz działa. Przed chwilą nie działał na jednym kanale. No musicie mi wierzyć na słowo. Specjalnie go tutaj postawiłem na potrzeby tego materiału, bo jeden z kanałów nie działał i musicie mi uwierzyć na słowo, męczę się z nim, znaczy męczę, no po godzinach go robię już chyba drugi tydzień. A, dobra, czekajcie, bo ja włączyłem wam drugie wskaźniki. To mamy tryb stereo. Nie mamy jednego kanału. Tutaj mamy na wskaźniku. Tutaj natomiast nie mamy. Przełączymy się na tryb QS i sygnał mamy, więc końcówki mocy mamy sprawne. No przełączniki trzeszczą, to wiadomo. I tutaj mamy tryb tak zwany discrete. Też nie ma. Bo tak naprawdę ten tryb discrete i 2CH służy właśnie do odbioru sygnału dwukanałowego i w obu tych położeniach nam tutaj nie działa ten jeden kanał. Tutaj mamy jeszcze przełącznik drugi do QRX-a. I tutaj mamy prawy, nie mamy lewego.
Tutaj mamy dwa. Też nie mam pewności, bo ten przełącznik się obraca dookoła, 360 stopni obrotu. Nie mam pewności, jak powinna być ta gałeczka tutaj ustawiona, ale z tego co pamiętam, tak, jest tutaj kropka wybita. Wybita kropka to jest wskaźnik do góry. Tak więc tak to wygląda. I teraz tak, za rekap, za przełączniki, za potencjometry powiedziałem właścicielowi plus minus 2000 zł. Ja nad nim siedzę może z 30-40 godzin. To już bym w roboczych godzinach musiał krzyknąć z 8000. Jak ta naprawa się skończy? Jak się skończy, to i tak sprzęt zostanie wydany po plus minus ustalonej cenie. Tak więc nie jest tak kolorowo, jak to wygląda na filmach, że jest urządzenie za urządzeniem i tylko się zbiera kasę do skarpety. Bo już pomijam to, że większość tych pieniędzy, które się zarobi na serwisie, to ja i tak wtórnie inwestuję w ten serwis, bo przecież te urządzenia to zostały zakupione z tych pieniędzy. Nigdy na firmę nie brałem żadnych dotacji ani dofinansowań. Wszystko pochodzi z prywatnych pieniędzy zarobionych. A jakby to wszystko policzyć, no to dobry nowy samochód bym za to kupił. Dobra, to chyba wszystko, o czym chciałem Państwu powiedzieć. Ja zabieram się za robotę. Oczywiście te przełączniki potencjometry jeszcze nie były czyszczone, więc prawdopodobnie gdzieś tutaj leży problem. Jedynie co to mam zrobione tylko potencjometry od barwy. Tak więc zabieram się za szukanie usterki, która tkwi gdzieś prawdopodobnie w tych przełącznikach. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.